Hej, witam wszystkich na moim nowym kanale. Kanał ten założyłem dosłownie kilka dni temu, chociaż planowałem go już od dłuższego czasu. Co będziemy tutaj robić? Oczywiście będziemy tutaj grali w gierki. Streamy będą na Twitchu i na YouTubie równolegle, więc każdy będzie mógł wybrać swoją ulubioną platformę. Jeśli chodzi o mnie, ja ogólnie jestem graczem MMO. Od kilkunastu lat gram głównie w gry MMO. Przerabiałem już chyba wszystko: RPG, FPS-y, moby, Battle Royale, od najpopularniejszych tytułów po naprawdę jakieś niszowe gierki, w które grało po kilkaset osób na serwerach. Przez to, że grałem głównie online, mój backlog gierek single player zrobił się naprawdę duży. Pewnie wielu z Was wie, o czym mówię, pewnie wielu z Was ma podobny problem. Między innymi dlatego postanowiłem założyć ten kanał, żeby motywował mnie do systematycznego przechodzenia tych gierek, no i odchudzenia tego backlogu. Czego się możecie spodziewać na moim kanale, to na pewno gier RPG, gry action RPG, gry JRPG, turówki RPG, wszystko RPG. Ogólnie jest to mój ulubiony gatunek gier, więc będzie tego sporo. Poza tym na pewno hack and slashe i gierki FPS w stylu Stalkera bądź Far Cry'a. Czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie, to przygotowałem taką short listę gierek, które chcę przejść pierwsze, czyli w pierwszej kolejności. Na pewno będzie tutaj sporo gierek retro RPG, gierek starych RPG w stylu Baldur's Gate'ów pierwszych, Falloutów pierwszych, Icewind Dale'a, Arcanum, Divine Divinity, tego typu gry. To są ogólnie gry z mojego dzieciństwa. Niektóre z nich grałem, w niektóre nie, niektóre przeszedłem. Ogólnie mamy teraz naprawdę dobry moment, żeby ogrywać takie gry. Wiele z nich dostało jakieś reedycje, Enhanced Edition, remastery, mamy do tego community patche, mamy mody. Bardzo łatwo te gry uruchomić na nowym sprzęcie. Na moją listę też trafiła oczywiście trylogia Wiedźmina, nie inaczej. To są gry, które mi chyba najbardziej zalegają. Jako Polak mam obowiązek przejść Wiedźmina. Trylogia Gothic. W Gothica grałem sporo za dzieciaka, czyli jakieś 10, 15, 20 nawet lat temu. To będzie taki bardziej nostalgia run, powrót do przeszłości. Dragon Age 1. Bardzo mi się ta gierka podoba, bardzo dużo słyszałem o niej dobrego. Daje mi taki lekki vibe Władcy Pierścieni, co bardzo mi leży. Trylogia Dark Souls, oczywiście nie mogło tutaj jej zabraknąć. Elden Ring, w Eldena grałem sporo, nie przeszedłem go. Niedawno wyszło DLC, więc jest idealna okazja, żeby tam wejść jeszcze raz i zrobić go od początku do końca. Grim Dawn, hack and slash, bardzo mi się podoba art style tej gry, taki dark fantasy.
Cyberpunk 277, czyli gra, którą przeszedłem na premierę już jakieś 4 lata temu. Od tej pory wyszła masa nowości, przebudowane drzewko umiejętności, duże DLC, koniecznie muszę tam wrócić. I na koniec wisienka na torcie, Stalker 2, chyba gierka, na którą najbardziej czekam w tym roku. Niedługo premiera, nie mogę się doczekać, więc będzie to ogólnie taki miks gier starych i nowych, czyli każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Ta lista, którą wam tutaj przedstawiłem, ogólnie nie jest zamknięta. Może tutaj coś dojść, raczej tutaj nic stąd nie wypadnie. Jeśli chodzi o grę, którą wybrałem na swojego pierwszego streama, to jest to nic innego jak Dark Souls 3. Myślę, że to jest naprawdę dobry wybór jak na pierwszą grę do streamowania. Jest to gra, którą pewnie wszyscy znacie, gra od legendarnego studia już od oprogramowanie, czyli From Software. Gra z 2016 roku. Dostała dwa DLC, które też posiadam. Będę chciał zrobić takiego first playthrough runa, gdzie zobaczyć będę chciał jak najwięcej i zdobyć jak najwięcej. Mówię tu oczywiście dlatego, że Dark Souls to są takie gry, w których bardzo łatwo coś przeoczyć. Sam jestem tego przykładem. Jak przechodziłem Dark Soulsa jedynkę jakieś 8 lat temu, to pominąłem oba DLC, nie wiedziałem, jak do nich wejść. Mam nadzieję, że w trójce będzie inaczej, chociaż pewnie i tak coś pominę. Także tytułem wstępu to by chyba było na tyle. Także zapraszam Was na przyszłe transmisje i mam nadzieję, że do zobaczenia. Hej!